W tym materiale omówimy sobie metodę grupowania wyrazów wielomianu. Mamy dwa wielomiany, tutaj mamy pierwszy, tutaj drugi przykład i zrobimy sobie te dwa przykłady, aby wyjaśnić, na czym polega metoda grupowania. Zróbmy pierwszy przykład i skoro grupowanie, to musimy podzielić ten wielomian na dwie grupy wyrazów. Pierwsze dwa wyrazy to jest pierwsza grupa, oddzielmy je sobie taką kreseczką. I dwa kolejne to jest ta druga grupa. Pamiętajmy tylko, żeby ten znak również zawrzeć w tej drugiej grupie, ponieważ będzie on bardzo ważny. I teraz z tej pierwszej grupy wyciągamy jak zawsze najwięcej, co się da, czyli patrzymy, jakiego x można wyciągnąć. Można wyciągnąć maksymalnie x w drugiej potędze. Czy da się wyciągnąć jeszcze jakąś liczbę? No, w tym przypadku akurat nie. Dlatego w nawiasie będzie dwa x minus pięć. I teraz z tej drugiej grupy będziemy chcieli wyciągnąć dokładnie ten sam nawias. Dlatego ten nawias możemy już sobie przepisać. I jedyne, co musimy zrobić, to zastanowić się, przez co pomnożyć ten nawias, aby otrzymać ten. I tutaj bardzo łatwo widać, że wystarczy pomnożyć ten nawias przez minus jeden, bo wtedy otrzymamy minus dwa x, zgadza się, plus pięć. I teraz przepisujemy ten nawias, który się powtarza, dwa x minus pięć, a w drugim nawiasie będą te liczby, które zostały, x kwadrat minus jeden. I w ten sposób pogrupowaliśmy wyrazy tego wielomianu. Zróbmy teraz drugi przykład, aby w pełni zrozumieć, na czym polega metoda grupowania wyrazów wielomianu. Znów podzielmy sobie te wyrazy na dwie grupy. Tu jest nasza pierwsza grupa, tutaj będzie druga grupa. No i zobaczmy, co da się maksymalnie wyciągnąć. Maksymalnie można wyciągnąć x do potęgi czwartej i tak samo jak w tamtym przykładzie akurat nie da się wyciągnąć żadnej liczby. Dlatego w nawiasie będzie cztery x do potęgi drugiej minus dziewięć. I znów to samo. Chcemy otrzymać dokładnie ten sam nawias, dlatego możemy go sobie przepisać. cztery x kwadrat minus dziewięć. I znów jedyne, co musimy zrobić, to zastanowić się, przez co pomnożyć ten nawias, aby otrzymać ten. Więc ten nawias ja mogę sobie przepisać tutaj na dole, żeby widzieć go. Minus szesnaście x kwadrat plus trzydzieści sześć. I teraz przez co pomnożyć cztery x kwadrat, żeby otrzymać minus szesnaście x kwadrat. No, widzimy, że wykładniki są takie same, więc tylko musimy zmienić liczbę. Więc musimy pomnożyć cztery razy minus cztery, żeby otrzymać minus szesnaście. Tak samo minus dziewiątkę, bo minus cztery razy minus dziewięć to będzie przede wszystkim plus dziewięć razy cztery, trzydzieści sześć. Zgadza się. No i znów nawias, który się powtarza, przepisujemy, czyli tak zwane wyciągamy go przed cały nawias, a w drugim nawiasie piszemy x do potęgi czwartej minus cztery, czyli te liczby, które zostały tutaj.